Siemano, z tej strony znowu ja, MrCoala Play Games w grze Battlefield Hero. I dzisiaj będziemy sobie pykać w tą grę właśnie. O, jedziemy jeszcze go szybciutko. Okej. Moja postać już jest trochę przerobiona, a więc nawet wygląda. Wygrałem dzisiaj w dzisiejszym losowaniu plastry. Odcinki z B F-a Hero będą się ukazywały nieczęsto, ale też nie będą jakoś pomijane. Zabijemy jeszcze tego pana tutaj. Okej, pokażemy mu emotkę. Mam trzy podstawowe emotki i jedną wygraną w losowaniu. I jeszcze zjedziemy tego pana. Okej. Następny odcinek postaram się nagrać z kimś innym, a nie sam. Tak. Jesteśmy ogólnie na mapie Victory Village, to jest wioska zwycięstwa chyba, tak? Moje staty pięć na zero w nacjonalach. I zjedziemy jeszcze tego pana. Tak. No, nie rozumiem niestety tych osób, co mają o wiele lepsze E Q. Oj, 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 teraz się niedobrze trochę, ale i tak go zabiję. O, trzeba uciekać. Fuck. No co to za ziom? Tutaj fajnie jestem gdzieś w dupie. Okej. No trochę tutaj ich powycinałem, ale postaram się teraz schować i trochę przeczekać, zanim oni mnie zabiją. Nie mam jeszcze dobrych broni, ale postaram to zmienić i kupić coś lepszego. Bo, bo to się przyda. Tak, a nie są one najlepsze, bo mam jedną podstawową, a jedną jakąś wylosowaną. Okej.
Okej. Lagów tymczasowo nie mam. Jestem drugi na statach. Okej. Spróbujemy przejąć ich flagę i wygrać ten meczyk. Bo na razie nam się to jakoś układa, ale wątpię, że tak będzie do końca. O fuck, tak się nie mogę ustawiać mu. Ponieważ on mnie tam może bardzo łatwo jechać. I tu mu rzucimy. Gdzie on jest? Ten ziomek. Nie widzę go. Mm, postaram się jeszcze dzisiaj nagrać coś z Minecrafta i zakończyć nagrywanie na dzisiejszy dzień. Ło, lol, co on tu robił? Ale się kolega nam wkopał. Jakiś grubson czternaście. No, zabiłem. Lol, zabiłem. Zabiłeś Grubsona czternaście i on mnie zabił. Nie wiem, o co chodzi, jakiś bug czy co to jest. Och, niestety nie dajemy rady trochę, chyba to przegramy. Teraz zabijemy tego pana. Okej, pokażemy motkę. I lecimy przejmować flagę, bo to moim zdaniem na tej mapce, no, najważniejsza rzecz na tej mapce, aby wygrać ten mecz. Okej. Przejmęliśmy flagę, a więc lecimy do następnej i spróbujemy przejąć ich bazę, ale to nie będzie zbyt łatwe, bo ja się trochę tutaj teraz nadstawiłem i ten pan ma broń laserową, czyli będzie trudno. Okej. Zabiliśmy go. Jeśli... Właśnie, jeszcze takie pytanie, jeśli chcecie ze mną, jeśli chcecie ze mną zagrać w grę Battlefield Hero, no to bardzo chętnie z wami zagram, bo to, bo bardzo lubię grać z kolegami lub z jakimiś ludźmi w grę Battlefield Hero. E, tak, wygraliśmy. Nie był to długi meczyk, ale no, na razie tyle mam czasu. Mm, tak, a więc ja się z wami żegnam. Oglądajcie mnie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!